Niam, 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 niam. Niam, niam, niam. Im. Kim ty jesteś? Eee, co gdzie? Coś słyszę, ale nic nie widzę. Marionetka, co zgadałem, nie wiem, co ona mi zrobiła i nic nie widzę. O, słyszałem. O, ktoś się rusza. Halo? O! E, o, chyba tu jesteś. Nie no, nie widzę tu nikogo. Nie no, no ktoś... Coś... O, słyszę. Czekaj, moje oczy. A, są zaparowane. O, dobra, teraz widzę. Co chcesz? Kim ty jesteś w ogóle?
Znajdź dom Aftona. Znaczy William Aftona.
Okej. Dobra, to idę szukać. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Pomożesz?
Nie, ja tylko nagrywam. <laughs> Na YouTube.
No okej. Tu, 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 tu. Czemu to się rusza? Stacja ładowania.
No.
O, muszę się naładować.
Ja wiem, gdzie to jest. Na targu.
Gdzie?
Chodź ze mną.
Ty, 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 ty. Co jest moim przyjacielem?
Twój przyjaciel to, to już prototyp.
Czy ty jesteś moim dziadkiem?
Eee, nie.
Dziadek, chyba wiem.
Co, czego chce dziadek? Znaczy...
A czyli to ty jesteś moim dziadkiem?
No to idziesz za mną, czy nie idziesz za mną?
No idę przy, przy tobie.
Aha.
Muszę sobie wypolerować. O, szyba jest, czekaj, muszę zrobić coś.
Jest, jest deszcz.
O, dobra, no, widzę. A, jaj!
Chodź, idziesz. Chodź tu. Jesteś wodoodporny.
A dobra, przecież.
Ty nie jesteś poprawnym animatronikiem, ty jesteś... Nie wiem, jak cię można nazwać nawet.
Jestem człowiekiem, jestem Georgie.
George, tak.
Jestem człowiekiem.
Ja do domu Aftona nie idę, bo może się tam stać dziwne rzeczy mega u mnie.
Jestem człowiekiem.
Wiem. Musi spróbować tam dyskretnie pójść, bo tam podobno jest William Afton dziwny mega.
Ale William Afton zna mnie.
Nie. Przecież go zdradziłeś. Dobra.
Eee,
Powinien, powinieneś lepiej nie iść tam. No, znaczy nie, masz, powinieneś iść tam, ale nie. Dobra, jesteś gotowy, czekaj.
poczekaj, tu jest jakieś st- auto i strój jakiś.
Jaki?
Strój mojego taty, jak naprawiał Williama Aftona.
Mhm, jak był animatronikiem.
Nie, mój, t- mój tata nie był jeszcze nigdy. Teraz jest przez tą Chikę dziwną.
Dobra, uwierz mi. Leć.
Musimy iść do laboratorium.
Nie, leć tam.
Mogę zrobić, żeby zatrzymał się czas.
Nie, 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 nie idziemy do żadnego laboratorium. Ty masz po prostu iść do jego sekretnego przejścia.
Tam jest,
Chyba wiesz, które to, prawda?
tam, no to jest tam laboratorium.
Musisz tam iść.
Tam jest ta Chica.
Spotkasz taki, takiego bezbronnego, dwóch bezbronnych, ale jeden to jest taki zły.
Ale tam jest Chica, nie rozumiesz tego?
Tej ciki już nie ma. Zniszczona została.
No na szczęście.
No i dasz radę, ziomek. Dasz radę. Uwierzę w ciebie.
Co tam będzie?
I weź ten strój, okej?
Dobra.
Będzie ci łatwiej. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Dobra. O, dobrze. Będzie niezły stek. O!
E, e, William?
Przyjacielu! Tak, to ja.
Cześć, to ja Alan.
Co ty nie zostaje zamieniony w animatronika?
E, nie. E, nie.
Okej.
Mm, mam misję.
No, jaką misję mów?
Ale wiesz co? M- m- e, nie wyglądasz jak William Afton.
Jestem William Afton, tylko...
No wiem, kim ty jesteś. Gramy w FNAF Security Breach. Ruin.
Jestem William Afton.
Po przeróbkach.
Nie, nie chodzi o to, że... Stałem się człowiekiem, ale nie takim...
Nie zbliżaj się, wiesz co to jest?
O co ci chodzi? Przyjacielu.
No ja...
Ja już nie jestem animatronikiem. Noszę ten kostium, bo nie mogę go zdjąć.
Nazwę-
Nie mogę w ogóle z nim wytrzymać, ale zawsze nie daję rady. To a mów, czego chcesz.
Muszę znaleźć innego animatronika.
Mm, do laboratorium jest... E...
Chyba?
Po co? Żeby znaleźć jakiegoś animatronika to.
No.
Tam jest pełen, pełen animatroników, nie wiem, czy go znajdziesz. Nie wiem w ogóle o, o kogo ci tak dokładnie chodzi, ale rób co chcesz. Ja idę znowu gotować. E, a, w ogóle... O, ale wyprostowany jest. Mm, chcesz coś zjeść?
No, ź- mogę.
Dobrze, bo steka.
Ała!
Co się stało? Przewróci się pan o skórkę banana.
O matko.
No wstawaj.
Jaki ty jesteś brzydki.
Wiem. Ten strój noszę już yy, miesiąc, no.
Mało.
Wiem, ale i tak brzydki jestem. Dobra, bierz tego steka i pogadajmy. Ja nie mogę siedzieć na krześle, bo bakterie tu są. Znaczy bakterie u mnie są. I może lepiej, lepiej, lepiej usiądę.
Ty jesteś, ty jesteś jedną bakterią.
Dobra, no to... Jak tam ci idzie, nie widziałem cię od... Raz, dwa, trzy, cztery, trzy lata, trzech lat.
Zmieniło się.
No, co się zmieniło?
Mój syn, znasz go?
Co, zerwał?
Mój syn.
Co? Twój syn, no.
Znasz go?
No.
No to... Jak miał na imię?
Georgie.
Skąd ty to wiesz?
Nie pamiętasz tego naszego pierwszego dnia, jak mówi, znaczy nie pierwszego dnia, ale już tam miesiąc się, że, że miałeś, że zdobyłeś dziecko.
Eee, nie kilka miesięcy temu, bo Alan jest dorosły.
Gadałeś mi tylko jeden
E, Georgie.
Georgie już jest dorosły? O może, no wiem, minęło już jakieś y, y, trzydzieści lat. A mnie tak kręgosłup boli, wiesz, ja jestem już stary.
Jak twój tatuś. Mm.
Nie mam taty. Mm, zginął już dawno.
Mm, Przez mojego synka kochanego.
Nie, ze starości.
A, dobra.
Pomyliłeś mnie chyba z kimś innym. Naprawdę twój syn kogoś, wiesz... Y...
Aha.
Wow, no, no to idź tam do tego laboratorium, ja idę spać.
A.
Co? Chwila. O, wow, wow.
Jak z twoją córeczką?
Dobra, mówię córeczką. Mówiłem ci, nie pamiętasz.
No.
Nie, nie, no nie, no jak myślisz? No nie.
A wiesz, że twoja córka żyje?
Nie.
Tak.
Nie. Nie pamiętam?
Wtedy mój syn ją porwał.
Dawid, Dawid, Dawid. No nie pamiętasz jak ją...
Mój, mój syn pomagał mi w tym, temu typowi i ja wszystko zorganizowałem.
<clears throat> Ale to, to jest przeszłość.
Ja... Co?
To jest przeszłość.
No i ja to... A wiesz, co to jest? Klucz, którym mogę cię zdezaktywować na zawsze.
Ja nie jestem animatronikiem, ile można ci, kurde.
Ale mogę ci... Jesteś człowiekiem, a animatronik.
Idź do tego laboratorium.
Ja nie idę. Jak ty się nie wyniesiesz, to ja nie pójdę.
No wiesz, wolę być bezdomny.
Marionetka, idź mi stąd.
To jest yy, przebieraniec.
Wszystko, przeszkadzasz mi w planie. E, no, idź, idź, idź.
Yy, jaki, jaki, co to było?
Nie, nic. Y, zosta-
No w domu jestem, no. Pięknie po prostu. Jezu, straciłem wszystko. Ja i tak chwilę. Jeszcze trochę poczekam i już nie będę żył. <clears throat>
Ociupu!
Wsadzić ci ten klucz.
<clears throat> Czas. Ja idę do pizzerii zjeść coś.
Chodź! Dobra, nara.
Dobra, idę do tego laboratorium.